Prezydent tym razem prawidłowo skorzystał z prawa łaski wobec przestępców. To wszystko. Czy jest szansa, że dziś pan premier rozwinie nieco to swoje stanowisko, tę swoją wczorajszą myśl? To pierwsze moje pytanie i jeszcze pozwolę sobie zadać drugie pytanie. Otóż tym, tym razem zacytuję e, tweeta e, innego polityka. Pan Mariusz Kamiński e, napisał, panie Tusk, panie Hołownie, niedługo się zobaczymy. No i stąd zasadne wydaje się być pytanie, czego pan premier spodziewa się po tym pierwszym spotkaniu. Dziękuję. Nie, nie umawiałem się z panem Kamińskim i nie przewiduję żadnego spotkania z panem Kamińskim z różnych względów. Mam co robić, jak państwo wiecie. Jeśli te słowa po wyjściu z więzienia mają oznaczać próbę destabilizacji pracy Sejmu poprzez próbę wtargnięcia na salę obrad panów Kamińskiego i Wąsika, którzy nie są posłami co to drugie prawidłowe ułaskawienie pana prezydenta tylko potwierdza. Tutaj też konsekwencje wyroku sądowego, a następnie decyzji marszałka Hołowni są. Tu nie ma co, czego negocjować. Panowie Wąsik i Kamiński nie są posłami. Ale chcę, nie, nie będę rozwijał myśli, bo tu nie ma żadnych tajemnic ani ani zagadek w tym moim stwierdzeniu. Nie byłoby całego tego zamieszania, gdyby pan prezydent w 2015 roku nie zdecydował się na to wadliwe w sensie prawnym ułaskawienie panów Kamińskiego i Wąsika. Nazywając rzecz po imieniu, pan prezydent, mimo że sprawy sądowe Pana Wąsika i Pana Kamińskiego nie były zakończone. Pan Prezydent ich łaskawił wyłącznie z jednego powodu, ponieważ bardzo chciał, żeby te osoby wówczas oskarżone, a dzisiaj skazane za nadużycie władzy, za działanie przeciwko ludziom przy użyciu narzędzi władzy, żeby te osoby mogły pełnić funkcje rządowe w tym samym obszarze w którym działały w taki sposób, że zakończyło się to procesem sądowym i skazaniem. To, co dzisiaj jest największym problemem, to są konsekwencje tamtej decyzji prezydenta Dudy. Osobiście zaangażował um, autorytet urzędu prezydenta w, w to nieprawne ułaskawienie po to aby ludzie którzy nadużywali władzy mogli dalej nadużywać. Sprawa panów Kamińskiego i Wąsika się nie skończyła. Sprawa panów Kamińskiego i Wąsika się zaczęła. To co robili przez ostatnie 8 lat, także zasługuje na zainteresowanie organów ścigania. Gdyby nie prezydent Duda, nie mogliby użyć Pegazusa przeciwko działaczom opozycji. Nie mogliby nielegalnie inwigilować yy, oponentów politycznych. Panowie Kamiński i Wąsik są bezpośrednio odpowiedzialni za to, że służby przez nich kierowane chroniły chory układ władzy. Korupcja, z jaką mieliśmy do czynienia przez ostatnie lata, jest w ogóle bezprecedensowa. Całe państwo zostało zorganizowane po to, żeby politycy partii rządzącej mogli zarabiać gigantyczne pieniądze. Nie widziałem panów Wąsika i Kamińskiego, aby wal aktywnie walczyli, będąc odpowiedzialnymi za działania antykorupcyjne, wtedy kiedy państwo polskie i pieniądze publiczne były rozkradane na skalę nie, zupełnie niespotykaną. Więc chcę powiedzieć, że nie kwestionując w żadnym wypadku legalności tego ułaskawienia, bo wszystko na to wskazuje, że tym razem pan prezydent Duda ułaskawił prawidłowo panów Kamińskiego i Wąsika, to nie zmienia faktu, że panowie Wąsik i Kamiński będą odpowiadali za inne rzeczy. Te, które, których byliśmy świadkami, a których niektórych zaledwie się domyślamy właśnie w tych ostatnich ośmiu latach. Ja nie odpowiadam za plany PiSu i panów Kamińskiego i Wąsika, jeśli chodzi o awantury w Sejmie. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że te awantury, ta nieustanna destabilizacja państwa, to koncentrowanie uwagi milionów ludzi na sprawach właściwie drugorzędnych. Wtedy, kiedy wokół nas i w Polsce, ale też w, na świecie, dzieją się tak ważne rzeczy dla naszej przyszłości, to jest my musimy to, ten spektakl oczywiście przerwać, kontrolować, uzbrajać państwo polskie przeciwko tego typu destabilizującym działaniom. Ale jeśli będą próbowali destabilizować czy to w sali sejmowej, czy gdzie indziej, życie naszego państwa, to najpierwszym, pierwszą bardzo surową oceną będzie ocena ludzi. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że Polki i Polacy chcieliby się zajmować czymś innym niż losami panów Wąsika i Kamińskiego.